Hej, hej podróżnicy! Chodźcie ze mną na wiszące skały, turkusową wodę i w miejsce, gdzie można totalnie zresetować głowę, z dala od ludzi. Zostawcie auto na darmowym parkingu, a za śmietnikami znajdziecie ścieżkę w las. Po krótkim spacerze zobaczycie tabliczkę. Nie każcie mi tego czytać, ale skręcamy w prawo i idziemy prosto przed siebie. Dotarliście na piękną plażę, która dzieli się na dwie części. Obok niej jest ścieżka. Idźcie dalej właśnie tam. Gdy dojdziecie do darmowych toalet, skręć w prawo. Ścieżka jest dokładnie naprzeciwko wejścia. W pewnym momencie ścieżka zacznie zanikać. To znak, że trzeba kierować się na prawo, w stronę skał. Idź lekko pod górę. I jesteś na miejscu. Droga nie jest trudna, ale trochę zawiła, bo to nie jest typowo turystyczne miejsce. Mam nadzieję, że pomogłam. Zapisz ten filmik, żebyś się nie zgubił. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich miejscówek i czy udało Wam się znaleźć to magiczne miejsce. H D i do usłyszenia!